Uwaga, po prawej stronie widzimy Günthera Grundmanna. Szuka on na całym Dolnym Śląsku skrytek na skarby wywożone między innymi z Zamku Książ. Razem z nich jest dwóch podoficerów S S. Teren Dolnego Śląska był bogaty w takie miejsca. Znajdują skrytkę, sztolnię. Oczywiście to nie było to miejsce. Na Zamku Książ nie było tych żołnierzy, nie w tym miejscu. To jest oczywiście luźna interpretacja wydarzeń. Günther Grundmann jest autorem tak zwanej listy Grundmanna. Na niej figuruje około osiemdziesięciu skrytek. Tylko część z nich została odnaleziona. Mimo że przeżył wojnę, nie zdradził do końca wszystkich miejsc, gdzie zostały ukryte skarby. Grundmann akceptuje pozycję i miejsce do ukrycia skarbów. Jest Wśród nich są saperzy. Z pewnością będą wysadzali wejście do sztolni. W czasie, gdy więźniowie są nadzorowani przez podoficera, saperzy rozkładają materiały wybuchowe. Zarówno minują wejście do sztolni, ale zakładają także w pobliżu wejścia miny. Skarby zostały schowane. Podoficer wyprowadza więźniów. Proszę Państwa, nie może zostać ani jeden żywy świadek. Niemcy skrupulatnie dbali o to, aby nie pozostawali żadni świadkowie. Więźniów rozstrzeliwano i topiono. Nikt nie mógł o tym wiedzieć.
Są gotowi do odpalenia ładunków.
Niech pani przejdzie na drugą stronę.
Tak, proszę Państwa, proszę zwrócić uwagę teraz na dzieci. Będzie pierwszy wybuch. Jeden z saperów niesie zapalnik, drugi detonator. Dwaj rozwijają kable.
Zlęknie tam się to na skarpie spadnie.
Wejście do sztolni zostało wysadzone. Skrytka jest już bezpieczna. Ale, proszę Państwa, są świadkowie. Jest czterech żołnierzy, podoficer i nie można pozostawić przy życiu szeregowych żołnierzy z taką wiedzą. Zwróćcie uwagę Państwo, co się teraz stanie. Oczywiście poczęstunek papierosów papierosami to tylko odwrócenie uwagi żołnierzy. Nie było litości. Specjalnie wyznaczeni oficerowie i podoficerowie pozbywali się niższych rangą niezaufanych żołnierzy. Tak też się stało i tym razem. Nie tylko więźniowie stracili życie, ale i żołnierze, którzy pomagali chować, minować i wysadzać wejścia. Podoficerowie oczywiście muszą się upewnić. Teren już jest czysty. Skarby zabezpieczone. Na terenie Dolnego Śląska stacjonowało jeszcze blisko milion żołnierzy w maju tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku. Armia radziecka uderzyła na Rzeszę głównie na północy. Przebiła się przez Odrę i ruszyła w kierunku Berlina, zostawiając Dolny Śląsk. Walki tutaj nie były zbyt intensywne.
Oczywiście jesteśmy w lesie, dlatego żołnierze nie dysponują ciężką bronią. Mają tylko dwie armaty. Na początku tysiąc dziewięćset czterdziestego piątego roku takie małe grupy żołnierzy penetrowały teren przed większymi jednostkami. Niestety śmiertelność tych jednostek była największa. Żołnierze radzieccy wpadli w ataku. Założone wcześniej przez Niemców były dla nich nieśmiertelne. Żołnierz na minę. Co założył żołnierze? Ten ostrzał nie wystraszył się, ale też nie zrobił ich Niemcom. Obie strony już wiedzą o sobie. Oczywiście żołnierze radzieccy to trochę się moździerze, które otrzymują tylko pojedynczy ogień. Nie wystarczają, żeby zniszczyć pozycję niemiecką. A wskazówką jednostka radziecka rusza do ataku. Mieli tak dużo żołnierzy, tak blisko siebie moździerze, że część była liczna nogę.
Rosyjskiego. Rosjan powstrzymuje karabin maszynowy angielski, który prawdopodobnie na każdy karabin drugiej wojny światowej. Rosjanie nie są w stanie szturmować zakładów niemieckich. Otóż w tym momencie Rosjanie muszą coś przygotowywać. Wycofali praktycznie wojska polskiego. Ten oficer pokierował ostrzałem ciężkiej artylerii. Ona jest gdzieś schowana daleko, ale po naprowadzeniu te pociski biją w niemieckie pozycje. Ciężka artyleria musiała zrobić i wykonać swoje zadanie.
Mógłby pan wziąć?
Większość w ciężkim ostrzale musiała zginąć. Teraz z pewnością wszyscy Rosjanie są do ataku. Rosjanie rzucają do ataku wszystko. Oczywiście jest ale powoli do tajemnicy. Wielką bitwa o praktycznie nie mieli już czołgów.
Amunicja była na wykończeniu. Praktycznie do jednego. Oczywiście, zwłaszcza w lesie, zwłaszcza w miastach, dochodziło nawet do walki wręcz. Tu nie było litości. Niemcy zdawali sobie sprawę. Morale spadły. Dyscyplina w armii, w armii upadła. Coś, co pozwoliło do pomyślenia, do pola walki. Dezercja. Rosjanie byli bezwzględni, zwłaszcza dla oficerów, a przede wszystkim dla żołnierzy S S i oficerów S S najbardziej. Nie mieli litości. Rosjanie pamiętali, do czego doszło na Ukrainie, na Białorusi, w rosyjskich wioskach pod Moskwą. Byli bezwzględni, mścili się to, czego dopuścili się Niemcy. Nawet jeżeli brali jeńców, to i tak ich segregowali. Spośród jeńców wyszukiwali żołnierzy S S, szukali oficerów. Tych nie brali do niewoli.
Nie spodziewali się takiej frekwencji.
Oczywiście żołnierzom radzieckim nie obce były drobne kradzieże. Znamy zdjęcia, na których radzieccy żołnierze mają po kilku, po kilka zegarków na każdej, po lewej stronie, po lewej stronie pola walki.
Takie zadanie mają.
Nie mieli Rosjanie litości, mieli więcej szczęścia. Proszę Państwa, oczywiście to są sceny nawiązujące do wydarzeń, które z pewnością miały miejsce na Dolnym Śląsku, acz niekoniecznie w tym miejscu dokładnie.
Broń, którą posługują się żołnierze, jest to oryginalna broń z okresu drugiej wojny światowej. Oczywiście przystosowana do strzelania amunicją ślepą, dlatego zupełnie bezpieczna. Broń pochodzi z wypożyczalni pana Maćka Wyszkowskiego.